Okej, jestem, witam po przerwie, już mi lepiej. Jakoś mi się zakręciło w głowie, troszeczkę tutaj jest duszno. I już mówię, wracając do pani na literkę E. Tutaj są jakieś takie, tak jak mówiłem przed sekundą, jakby ktoś pani źle życzył, jakby ktoś właśnie z przeszłości, jakiś mężczyzna panią trochę zablokował na te związki z, z mężczyznami. Ciężko mi tutaj dokładnie powiedzieć, o co chodzi, ale ja bym pani proponował, żeby pani mi <clears throat> wysłała maila i przypomniała, że tutaj mówiłem o, o właśnie, no nie nazwę tego klątwą, ale takim złorzeczeniem i ja postaram się panią jakby z tego oczyścić i sprawić, żeby jakby taka droga się otworzyła dla pani ponownie, żeby, żeby pani mogła kogoś poznać. Także jeśli miałaby pani taką chęć, to zapraszam, żeby pani właśnie mi napisała maila i wtedy ja pani będę mógł tak jakby dokładniej sprawdzić, o co chodzi i, i panią właśnie z tego oczyścić. Już patrzę jeszcze. Tak, rzeczywiście coś takiego by się pani przydało, jeśli chodzi o, <clears throat> o energię, właśnie o uzdrawianie. Ta runa, tak? Runa Laguz, bo tutaj spytałem, co ja mógłbym zrobić dla pani właśnie, jeśli chodzi o takie sprawy energetyczne, żeby w jakiś sposób pomóc, czy też panią odblokować. I tutaj Laguz mówi o działaniu energetycznym właśnie. Według mnie może to być reiki, bo to jest energia z góry, która tutaj płynie, właśnie o tym mówi runa Laguz. No a reiki jak najbardziej przepływa właśnie płynąc z góry i przepływa przez ciało osoby, która właśnie się staje kanałem takiej energii uzdrawiającej. Także myślę, że możemy tak podziałać i, i wtedy zobaczymy, co z tymi panami będzie. Myślę, że wtedy się przed panią właśnie otworzą jakby nowe takie drogi i nowe możliwości. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i przepraszam jeszcze raz, że tak skończyłem w pół słowa, ale naprawdę musiałem na sekundę wyjść i odetchnąć. Ale już jest wszystko ok, przynajmniej tak mam nadzieję. Dobrze, aha, pani, która pisała do mnie już. Już patrzę, już patrzę. Aha, pytała pani o pana na literkę K. E, witam ponownie. Jak się układa panu na literkę K z, no powiedzmy, z panią Małgorzatą? E, czy ten związek będzie długo trwał? Czy jest szansa na pon- do, ponowny związek u nas? Pozdrawiam. Aha, czyli byliście razem, jak, e, jak tutaj pani pisze. Mhm. Ciekawe.
Krzy... Dobrze. Patrzymy. Powiem tak, na razie im się całkiem dobrze układa, jest w nich miłość, dużo miłości takiej fizycznej, że tak powiem. I tutaj są dwie drogi, bo pani pyta, czy związek będzie długo trwał. I tutaj hmm, może być tak, że ten związek się zakończy. Tak jakby do końca tego roku. Tutaj okres zimy się pokazuje, że oni mogą się rozstać, ale dlaczego mówię, że dwie drogi? Bo albo się rozstaną, albo jednak mm, zrobią wszystko, żeby tą relację w jakiś sposób ocalić. Więc tutaj nie wiem, która droga jakby się pojawi, to po prostu bardzo od nich zależy. Ale tutaj ten związek wychodzi jako taki dobry związek. No, wiem, że pewnie pani chciała coś innego jakby usłyszeć, ale no niestety tak, tak to tutaj karty mówią. <clears throat> I tak, czy jest szansa na ponowny związek u was? No powiem tak, nie liczyłbym na to, naprawdę. Tutaj proszę się rozejrzeć za, za kimś innym. Jeśli już, to tak jak chyba wcześniej wychodziło, że jakaś przyjaźń między wami może być, ale raczej nie, nie, nie związek ponowny, także tutaj ciężko będzie z tym. Dobrze, patrzę na kolejne es em eski. O, jakie pytanie od pana, na, od pana Tomka. Czy w tym roku odejdę od żony, czy będę mieszkał w Warszawie nadal? Aha, czyli dwa pytania. Ciężkie. Hmm, już panu mówię. No pan bardzo cierpi w tej relacji. Tutaj nie jestem pewien, czy albo pan oszukuje siebie i żonę, że, że wszystko jest ok, a myśli pan o rozstaniu, albo też ona jest nie fair w stosunku do pana. Ja bym tu powiedział, że może być tak, że w tym roku się rzeczywiście rozstaniecie ze sobą. Także jest taka sytuacja tutaj w kartach pokazana. I teraz, czy będzie pan mieszkał w Warszawie? <clears throat> Już patrzymy.
To mi wychodzi, że raczej tak. No nie wiem, czy to jedno się z drugim wiąże, czy też nie. Ale tu mi wychodzi, że będzie pan mieszkał w Warszawie, przynajmniej no tak jak pan pyta do końca roku, tak? Także tutaj tak spytałem, że raczej do końca roku będzie pan tutaj mieszkał. Dobrze, dzięki za pytanko. <clears throat> Dobrze, jeszcze dwa pytania mam i chyba wiecie co, ja na tym zakończę, bo jakoś naprawdę tutaj jest tak um, dosyć duszno i nie za bardzo dzisiaj um, na mnie to dobrze wpływa. Dobrze, pani na literkę I pyta, kiedy pojawią się zmiany w moim życiu? Ze względu na zdrowie syna musiałam zrezygnować ze szkoły i pracy. Co z uczuciami w tym roku? Powiem tak, uczuciowo, no tutaj się jacyś panowie pojawiają, ale tutaj nie widzę do końca, żeby pani w tym roku była w jakimś związku z kimś. Także no właśnie, tutaj pani mówi o zdrowiu syna. Hmm. Kiedy zmiany, już patrzymy. <clears throat> Ciężko, no powiem pani, że może kolejny rok coś przyniesie, coś się ruszy, ale na razie tutaj ciężko y, widzę te zmiany. Rzeczywiście ta zdrowie, czy też choroba syna jednak panią troszeczkę blokuje na, na te rzeczy, na to, żeby się coś właśnie zmieniło i poszło w pani życiu na plus. Dobrze, okej. Okay. Teraz mnie pyta pani Karolina. Chciałam zapytać, czy dostanę pracę po okresie próbnym w tej firmie. Czy dalej będę tam pracować? Czy dostanie pani pracę? Jak najbardziej. Widzę tutaj, że dostanie pani pracę w tej firmie, tak, tak jak pani pyta, i będzie pani tam pracowała i całkiem dobre tutaj finanse. Tu w kartach się pokazuje, że spokojnie, jak najbardziej tutaj się pani będzie mogła dobrze odnaleźć w tej firmie, że jest pani jakby na dobrej drodze, żeby tutaj dobre finanse zarabiać. Także wszystkiego dobrego i życzę, żeby tak się tutaj spełniło. Dobra, ostatni es em esik i, i idę, kochani, bo mm, dzisiaj jakoś naprawdę Troszkę dziwnie się zaczynam czuć, nie wiem dlaczego. Może za dużo energetyka, może to tak jakoś podziałało i to, to że jest tak duszno. Dobrze, pani na literkę A pyta o pana na literkę A. <clears throat> Ostatnio kontakt poprawia się. Jak dalej? Chodzi o najbliższe miesiące i kiedy znowu da znak. Dobrze. Jak będzie dalej między panią na literkę A i panem na literkę A? No ten kontakt trzeba mm, odnawiać, żeby, żeby ten pan na literkę A od pani, że tak powiem, nie mm, jakby nie wycofał się z tego, ale jak najbardziej tutaj może być tak, że się w sobie w jakiś sposób zako- zakochacie i możecie być razem. Tutaj karta finalna to jest karta Gebo, czyli karta miłości, ale bardziej tutaj po pani stronie jest inicjatywa, jeśli chodzi właśnie o ten kontakt, o, o to, żeby ten kontakt podtrzymać. Także no, myślę, że całkiem dobre tutaj karty wychodzą, ale musicie się po prostu jakby określić i ten kontakt jakby zasilać po prostu jakimiś uczuciami, emocjami pozytywnymi. Dobrze, to kochani, no miałem być jeszcze pół godzinki, ale, ale skończę. No dzisiaj tak, tak no bardzo szybko. Ale bardzo dziękuję za pytanka. Co do pani Ewy, to tak jak mówiłem, ten e-mail by się przydał, to postaram się pani pomóc. Okej, to ja zmykam. Bardzo dziękuję za ten program. Sorki za taką obsuwę jakby, jeśli chodzi właśnie o, o tutaj funkcjonowanie. Dobrze, dziękuję serdecznie, pozdrawiam. Za tydzień chyba jestem w środę i już postaram się zrobić jakiś program taki dwu i pół godzinny, żebyśmy mogli tutaj na spokojnie sobie porozmawiać. Także bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich serdecznie i dziękuję za wszystkie es em eski. Pozdrawiam.